Cześć, dzień dobry. Trwa właśnie przysłowiowe zakończenie sezonu w Srebrnej Górze. Co roku, jak zwykle, w długi weekend świąteczny 11 listopada. Niestety w tym roku sobie sam nie pojeżdżę, ponieważ troszkę nie tu mnie plecy wyłączyły z gry, ale jak najbardziej jestem i pomyślałem, że zamiast tego połazimy tutaj i zobaczymy na czym jeżdżą tutaj ludzie. Wybierzemy jakieś ciekawsze rowery i zrobimy z tego po prostu materiał i zobaczymy, co Polacy enduracy mają za maszyny. Cześć, jak masz na imię?
Cześć, jestem Ania.
Opowiedz nam o swoim rowerze, co to za sprzęt?
To jest chrupek zwany Cubem. To jest rower, który nie podjeżdża, ale fantastycznie zjeżdża. Jest cudowny, skoczny. No i cóż mogę powiedzieć więcej?
Jest to Cube Stereo, tak?
Jest to tak, stereo.
Race. Race, brzmi to dobrze.
Prawdziwy rejsowy rower.
Co cię w nim najbardziej denerwuje?
Denerwuje. Hmm. Przednia opona.
Przednia opona?
Niestety. Tak, jestem w fazie testowania. Tutaj mam Continentala, tu Maxxisa.
A nie, no to wiadomo, że przecież <laughs> ku- jak już, jak już posmakowała Continentala, to nie ma się co dziwić w takim razie.
Tak, tak, tak. Ewidentnie Continental.
A co ci się w nim najbardziej podoba?
Podoba? No, jestem babą, to kolor.
Kolor. Okej, rozumiemy. Bardzo ładny, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Cześć, jak masz na imię?
Siemanko, Piotr.
Piotr ma tutaj bardzo ciekawy rower z ciekawym rozwiązaniem. Opowiedz nam, dlaczego tak i w ogóle o co tu chodzi.
A no tak się złożyło, że mam tutaj e, kontuzję, to mało powiedziane, bo <laughs> rękę mam krótszą, a taka przypadłość i no skonstruowałem sobie taką tutaj, można powiedzieć, adapter. A pierwszy, nie, drugi sezon już z CNC wycięty, bo poprzednio miałem spawane z rogów i kierownic, niestety pękało. A no to już jest porządne, parę gleb przyjęło, przytestowane, e, mogę dzięki temu jeździć, jest elo.
Niesamowite, naprawdę. Zobaczcie, jak to wygląda. Jeszcze kadr od przodu. Naprawdę ciekawy patent. A sam rower jest to?
A propejnik.
Jest to propane, elegancki.
Tak.
Co w tym rowerze lubisz najbardziej?
E, wiesz co, najbardziej lubię, że jeździ.
To bardzo dobra odpowiedź.
Fajnie, nie, dla mnie ja też ze względu na tą moją e, przypadłość wziąłem sobie o rozmiar mniejszy, więc jest fajny, zabawowy, jak na 29 jest bardzo zwrotny i no spoko, troszeczkę się rozlatałem ostatnio i, i, i fajnie, fajnie w powietrzu.
A co cię w nim wkurza, jeśli jest coś takiego?
Co mnie w nim wkurza? O, no myślę, że amortyzacja troszkę jeszcze by mógł mieć tę klasę wyżej, ale nie ma co narzekać. Ja jestem raczej bezproblemowy, także jest git, jest git, póki wszystko działa.
Okej. Pokaż, pokaż, pokaż.
Jaki piesek. Ale ładny, no. Jak się nazywasz?
Igor!
Okej, i to jest twój bolid, opowiedz nam o nim. Co to jest?
To jest Jeep, ma- to jest Jeeper maszyna, ale jeszcze potrzebuję bar moda. Tak, to bar spiny mogę już kręcić bez przedniego hamulca. Yy, co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? Muszę wymienić przedni amortyzator, bo trochę strzela tłumik, ale teraz tego nie zrobię, bo nie dam rady tak robić. Yy, damper jest na złe wymiary, tak się zatrzymał na 20.
Tutaj widać, że trochę chyba ten. To nie powinno się stykać z tym.
Tak, więc dlatego taśma jest, żeby ni- nic się nie obrysowało.
Okej, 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 zabezpieczenie.
Yy, korby latają.
To jest luz roboczy, to się nie ma co przejmować.
Tak, mam nawet klucz. Yy, jest single speed robiony na szybko u nas na y, tym, na, na traskach.
Rzeczywiście.
Yy, Magura MT Sport. Bardzo, bardzo polecam.
Elegancka.
Chcę pozdrowić mojego kolegę Maćka, który miał ją, robił manuala, no i se piszczel połamał i, s- i coś tam w stopie i nie mógł jeździć.
Ajajaj. To życzymy dużo zdrowia Maćkowi.
Tak, ale już jest wszystko z nim ok, już jeździ.
A, no to świetnie, świetnie.
No.
Co cię w tym rowerze denerwuje?
Y, przedni amortyzator, bo jest na nim luz. I w sumie to tylko tyle.
Okej, a co w nim ba- najbardziej lubisz?
Co w nim najbardziej lubię. Y, no, naklejka to najlepsza jest, tak, od kolegi dostałem.
Poza tą naklejką.
Y, co w tym rowerze najbardziej lubię? Właściciela.
Okej, okej, jest to ciekawa odpowiedź. Dziękujemy bardzo. A partnerem dzisiejszego specjalnego odcinka jest Camelbak, który oczywiście sponsoruje mnie od początku tego roku i nie tylko oczywiście robi bidony, rzeczy na rower, ale też takie turystyczne sprzęty, jak na przykład ten fajny półlitrowy kubek termiczny. Co prawda w Camelbaku chłopaki podkreślają, że to nie jest jeden do jeden termos, ale praktyka jest taka, że jak się w tym zrobi herbatę, to po kilku dobrych godzinach ona dalej jest gorąca, także naprawdę działa to niesamowicie, niesamowicie dobre, dobrze. No i te kubki robią furorę po prostu wśród mojej rodziny i moich znajomych, bo są też w różnych ładnych kolorach, ten jest akurat niebieski, ale jest tego dużo, dużo więcej, także też fajny pomysł, myślę, na jakiś prezent nie tylko dla rowerzysty, ale po prostu dla każdej osoby, bo to jest praktyczna sprawa nawet czy na uczelnię, do szkoły, do pracy, czy właśnie na taki wypad na traski. A przypominam również, że macie zniżkę 30% w sklepie Camelbaka z moim kodem rabatowym. Wszystko w opisie tego filmu. Cześć, jak się nazywasz?
E, Łukasz e,
I co ty tutaj masz? Zobaczcie, jest to, słuchajcie, oryginalny Bolt jeszcze przed erą Scotta.
e, nie jest przed erą Scotta, bo już jest po zakupie przez Scotta, ale jest e, Bolt oryginalny, e, modyfikowany dalej, bo firma dalej działa, rozwija te rowery podobno.
A, przepraszam.
I ja już obserwowałem ileś lat te rowery, a teraz e, jest okazja, więc delikatnie zmodyfikowany, bo to jest pomieszany e, Linkin Pro z Linkinem Ultimate'em, jeżeli chodzi o wyposażenie, ale tak naprawdę rower się spisuje super.
Okej. Co w nim ci się podoba najbardziej?
E, Minimalizm. Zupełny minimalizm.
Minimalnie.
Kultura pracy, ten rower faktycznie pracuje super, to zawieszenie, ten Virtual Link jest bardzo dobrze przygotowany. E, To, że można za- zawalić go błotem, amortyzator będzie trochę czystszy po tylu latach jeżdżenia, ubłocania rowerów i mycia, e, próby doprowadzenia do ładu, czasami am- dampera, e, chęć spróbowania czegoś, co ma pochowane zupełnie wszystko.
No dobrze, a co cię w nim wkurza?
E, na razie jeszcze nie ma okazji nic, za, za krótko jeżdżę.
Okej, rozumiem. Co można schować w rowerze? To już nie tylko te chipsy i batony, można schować cały damper.
I nie tylko.
I nie tylko. O proszę.
Można schować to, można schować damper, damper jest tutaj. I można schować pompkę z e, dętką w rurze i mieć cały kit.
No naprawdę ciekawe, ciekawe. Oryginalny sprzęt.
Tak.
Bardzo oryginalny. Tutaj Kierowca Michał jest niestety zajęty, bo mu się robota pali w rękach, ale ja tymczasem, jak on ładuje, zrobię car check tego niesamowitego po prostu statku kosmicznego. Zaczniemy od wnętrza, gdzie znajduje się tutaj customowy system multimedialny prosto z NASA. Do tego mamy customowy system otwierania drzwi, klamki to słuchajcie, przeżytek. W te czwórkach teraz już są po prostu guziczki zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, także no niesamowity postęp technologiczny się dokonał. Mamy również niebagatelny sygnał dźwiękowy, aby wszyscy na podjazdówce zjeżdżali szybko z trasy, nie blokowali, ponieważ jak wiadomo bus musi latać, a z rowerami to już wręcz musi odlatywać. Mamy pokaźnego LED bara, który także zapewnia tutaj dobre doświetlenie i najważniejsze akcesorium, poza oczywiście ATK-ami na kołach, to jest tutaj ten oto przepotężny spoiler, który zapewnia docisk, aby jak wiadomo ten bus po prostu nie odleciał całkowicie, bo wiadomo, że bus musi latać, ale jednak musi też czasem wylądować. Także naprawdę jest to wspaniały, wspaniały okaz Volkswagena T4. Gratulujemy serdecznie jego kierowcy. Cześć, jak masz na imię?
Gosia.
Gosia ma tutaj pięknego Cannondale'a, także opowiedz nam o nim, co to za model.
Jekyll jedynka e, z cygańskim złotem, jak widać, prawda?
No nie ma biedy, nie ma biedy.
Nie ma biedy. 170 z przodu, bardzo fajny, takie uczucie progresywnego skoku. E, Maszyna po prostu do wszystkiego. Fantastycznie, bardzo polecam.
I jest to 2 razy 29, tak? Tak. Dobrze. I co w tym rowerze lubisz najbardziej?
Że jest pewny.
Że jest pewny, okej.
Pewny.
A co cię w nim denerwuje?
Nic.
Nic?
Nic. Chociaż nie, kody mnie denerwują troszeczkę, ale ten, ale ale y, się przyzwyczajam i to jest tak, że generalnie e, gdzieś po pół godzinie już, już czuję, że to jest to i wtedy jest fajnie.
Na pewno? A jednak, jednak. Okej, rozumiem.
Nie, kocham ten rower, naprawdę.
<laughs> No i bardzo dobrze.
To był mój, to był mój dream bike, żeby nie było i ten, i, yy, i się bardzo cieszę. A to nawet ma taki customowy właśnie piękny.
O, rzeczywiście z żyrafą. Bardzo fajny, bardzo porządny. Elegancki.
Drugiego takiego.
Drugiego takiego nie ma. No naprawdę.
Nie, bardzo polecam, fantastyczny rower.
Bardzo ładne. Jeszcze przejedziemy tutaj.
On się tak ładnie mieni, tylko tak.
Tak, tak, no ten lakier jest piękny. Te Cannondale w ogóle mają takie fajne lakiery, te fioletowe też są takie. Dobra, jak się nazywasz?
Jestem Mikołaj i mam 13 lat.
Okej, to jest twoja maszyna. Opowiedz nam o niej w ogóle, co to jest za bolid?
Jakiś Dynamics, nie wiem.
Dynamic Blade Elite.
Tak, maszyna.
Okej. Jest czerwony, jak widać, czyli jest na pewno super szybki.
Tak.
Powiedz mi, co lubisz w tym rowerze?
Yy, że jest krótki.
Jest krótki, czyli pewnie dobrze jest taki do skręcania i do jibowania.
Tak.
A co cię w nim denerwuje?
Zawieszenie i napęd.
Zawieszenie i napęd. Okej. No dobra, no to życzę ci, żeby cię już nie wkurzało i żeby ci jeszcze długo posłużył. Sianie, sianie jakiejś tam nienawiści pomiędzy różnymi grupami użytkowników różnego sprzętu nie jest moim zamiarem, ale nastąpił tu ewidentnie jakiś tak zwany big brain move i kolega stwierdził, że przetestuje rów quadem. No i dobrze przetestował, okazało się, że jednak quad jest trochę za słaby. Na ten aktualnie rów. Nawet z wyciągarką jest za słaby, także zobaczymy, czy się stąd wyciągnie. Czy go będzie musiał Zbychu Tarpanem wyciągać. Przegląd pieseczków. O. Niu. Pieska. O. No. Przegląd piesków. Cześć, jak masz na imię?
Wojtek.
Wojtek ma tutaj przepięknego wprost NS Bike z Fuza, ale zwrócił on moją uwagę, ponieważ ma z przodu Suntoura, czyli nie jest to na pewno jakby najbardziej popularny widelec y, w naszym kraju, który można spotkać. I powiedz mi, jak ci się na tym jeździ?
Dobrze mi się jeździ. Ostatnio miałem na RockShoxu jest zwykłym 35 jeździłem, to nie jest, ten jest lepszy, o wiele lepszy w porównaniu z tamtym, nie?
Okej. Mhm.
Także nie miałem tam możliwości sprawdzić innych też, ale jest ok.
Okej.
Ile mam? Dwa miesiące go ten rower da, dobrze daje radę, nie?
Okej. A powiedz mi, jakie on w ogóle ma tutaj regulacje z pokrętła?
Powiem Ci, że tak jeszcze do końca nie, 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 nie wbadałem tego tematu.
No to, no to zobaczmy, co my tu mamy.
Jak nie widziałem twoje filmiki i
Mamy tak. Mamy, mamy kompresję jedną, mamy kompresję e, drugą i na dole mamy rebound albo nawet dwa, także tutaj nie jestem pewny, nie mogę się schylać, ale wygląda to naprawdę ciekawie. No cóż, jeżeli użytkownik twierdzi, że jest zadowolony, a damper to jest co, też Suntour? Czy coś, coś innego?
coś innego, jakiś klejony.
Coś innego, to też ciekawe. Ciekawy setup bardzo. Co najbardziej lubisz w swoim rowerze?
Co lubię?
Co lubisz? Tak.
Niezawodność.
Niezawodność.
Niezawodny jest.
A co cię w nim najbardziej wkurza?
Nic.
Nic. No to słuchaj.
Dużo wybacza, dużo on wybacza, bardzo dużo.
I co, na, na zjazdówce się dobrze jeździ w Srebrnej Górze?
E, Lepiej się jeździ na czarnym.
Lepiej się na, na to na pewno, na pewno. Mniej trzeba pedałować.
Tu jest trochę podjazdu, ale się można poprowadzić, będzie ok.
Tak, tak, tak. Ale daje radę.
Daje rady. On bardziej na F go ciągnę, nie?
No to słuchaj, to... To dzięki wielkie i gratuluję fajnego sprzętu.
Dzięki.
Cześć, jak masz na imię?
Alesja, takie dziwne imię.
Ale tam ci bardzo ładne. No i słuchaj, co masz tutaj za sprzęta?
No dziękuję.
Opowiedz nam o nim. Co to jest za rower?
No to jest rower do XC ogólnie.
To jest rower do XC, jest to BMC Team Elite 02, tak?
Tak. Mm.
I co w tym rowerze lubisz najbardziej?
Nie wiem, chyba sztyce.
Sztyce? No rzeczywiście, to jest, to jest duża zmiana, to jest duży game changer, to również w rowerze do XC. A co w tym rowerze cię wkurza? Czy jest coś takiego?
Tylny hamulec.
Tylny hamulec?
Tak.
Ale dlatego, że e, jest takim hamulcem, czy dlatego, że nie działa tak jak powinien?
Czasami nie działa tak, jak powinien.
Okej, rozumiem. Czyli tutaj znowu jakiś sygnałek, że sram z tymi hamulcami coś nie do końca, coś nie do końca. I czy dobrze ci się jeździ na takim rowerze w Srebrnej Górze, ponieważ jest to rower nie enduro, a XC jednak.
Tak, tak.
Nie ma problemu.
Nie ma.
Dobrze się na nim czujesz.
Tak, dobrze.
No to super, jak widać tutaj nie sprzęt, a zawodnik robi robotę. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Zbyszek opowiedz nam o swoim pojeździe, co to jest?
To jest najlepszy, najszybszy bolid na trasach Enduro Srebrna Góra, najbardziej kultowy i z sercem z pierwszego naszego pick-upa. Także to jest no, jedyny słuszny transport na trasach Enduro Srebrna Góra. Jedyny kultowy, nie jakieś tam busy.
Jedyny kultowy.
Busem to na budowę.
Tak, jest to original Tarpan, proszę Państwa. Czy tutaj jest pierwszy silnik, czy już któryś?
Nie no, drugi.
Drugi. E, to dopiero się do...
Dzisiaj są testy drugiego silnika, ale pierwszy padł dopiero po 6 latach.
Hehe, <laughs> elegancko. A ile razy rama była spawana?
W tym nigdy.
Nigdy?
Nigdy. Serio.
O kurde, i nic nie było innego spawane?
Nie.
A zawieśni?
Pierwsza awaria po 6 latach to była wymiana silnika od razu, na grubo.
No to ładnie, ładnie, muszę przyznać. Co najbardziej lubisz w tym bolidzie?
Co najbardziej lubię w tym bolidzie?
Co? No.
N- Że jeżdżą ze mną fajne dziewczyny, patrz tam.
Ja najbardziej lubię Zbyszka!
A co cię w nim najbardziej wkurza?
E, Jakby mnie coś wkurzało, to bym już dawno tutaj nie pracował.
A, rozumiem, nie ma takich rzeczy. No, ro- rozumiem, rozumiem. Widzieliście jaka jest pogoda na dole, tam pewnie z- ze 4 stopnie, rano było 0. Ogólnie mgła, takie wszystko zaciągnięte brzydkie, a tymczasem na górze normalnie inna pora roku. Jest słońce, pięknie, 14 stopni cieplutko, w ogóle szok, po prostu szok, a na dole tam zresztą widać nawet, że po prostu czy to mgła, czy to chmury wiszą, nie wiem, zaciągnięte jest wszystko całkowicie.
14.
A my jesteśmy teraz ponad tymi i jest pięknie. No szkoda, że nie mogę pojeździć, no ale trudno. Przynajmniej się tarpanem przejechałem do góry i na dół. Tutaj mamy sekcję cross country, także zaczniemy sobie od kolegi po mojej lewej stronie. Co masz tutaj za ciekawego bolida? Opowiadaj.
Mam tutaj bolida pełnego kwiatków, bo na wiosnę urosły, bo zmógł mi kiedyś, postawiłem w słońcu i urosły.
O kurde, co za historia.
No i tak zostało, nie? No, rama to jest rodowity Tajwańczyk.
Prosto z Tajwanu, prosto z Tajwanu.
Działa. Czwarty rok działa. Trasę enduro uwielbia. I no co mogę więcej powiedzieć, no. Yy, Myślę, że najważniejsze jest to, kto go ujeżdża, a nie co to jest za bolid.
Święta racja, święta racja. Co w tym rowerze lubisz najbardziej?
Najbardziej lubię to, Yy, prawdopodobnie, że dużo dziewczyn prawi mi komplementy.
O,
Dziewczyny lubią, lubią te, te kwiatuszki, naprawdę.
to racja.
Także jak chcecie podrywać niezłe rowerowe kobiety, to polecam wam jakieś takie właśnie zesty kwiatuszki sobie nakleić.
Protip, to jest dobry protip.
No, to jest dobry protip, naprawdę.
To jest dobry protip, naprawdę.
Tylko ludzie z enduro się ze mnie śmieją, bo mam wąskie lagi, nie? Ale wiecie, to nie chodzi o rozmiar, tylko jak wiercą, nie?
Nie. O technikę użycia.
No.
Tak jest. A co cię w tym rowerze irytuje? Czy jest w ogóle coś takiego?
Co mnie irytuje? No, irytuje mnie trochę to, że mi rama pęka, ale to tak już jest pęknięte od roku. Ja po prostu...
A, czyli pęka powoli.
Pęka powoli, tak. Ja z nią jeżdżę, jak kiedyś się zabiję, to trudno.
Okej. Okej.
Co mnie jeszcze irytuje? A, no w sumie to chyba nic.
Okej.
Fajne jest. Tutaj luźny amor trochę, tłumik się zapowietrzył.
Okej. A to tam.
Ale to nieważne, nie?
Nikt z tego strzelał nie będzie.
Wchodzi w dół, to najważniejsze, nie?
Pewno, że tak.
No.
No nic, no to jeździć, obserwować. Przejdźmy teraz e, do kolegi z kanionem. Opowiedz nam, co to za sprzęt.
No ja w przeciwieństwie do kolegi skupiłem się na aspekcie wizualnym, kolorystycznym, nie na kwiatkach. Tak, dokładnie. Także niebieska, niebieska, biało-niebieska strzała. E, mankamenty, wszystkich się pozbyłem, mam nadzieję.
A, sprytnie.
Także, także dopasowywałem do siebie. I także nic, nic co mnie denerwuje nie ma, a na starty w cross country karbonowe koła.
Okej.
Tutaj trzeba jednak na srebrną ubierać coś cięższego. Już jedne, jedne, jeden komplet już połamałem.
Roz, rozsądnie.
Także e, w tym setupie można jeździć spokojnie w Srebrną Górę.
Elegancko, elegancko.
A ja bym jeszcze dodał tutaj, że zobaczcie hamulce, tutaj nawet zacisk jest karbonowy.
Ocie panie.
Co prawda piszczą i nie hamują, ale są tak lekkie, że po prostu
Ale za to są lekkie. Tak jest. Może i nie działają, ale za to są lekkie. To, to się ceni, to się ceni. Dziękuję wam bardzo, chłopaki. Jak masz na imię?
Wondi, mówią na mnie Wondi, Daniel.
No i dobra, zobaczmy na kolejny tutaj czerwony bolid. Co to za rower?
Niner, VFO, RDO. Bardzo przyjemny do jazdy. Mój drugi w, tak naprawdę, więc y, mega fajnie.
To jest 2 razy 29, tak?
2 razy 29.
I powiedz mi, co w tym rowerze lubisz najbardziej?
Jak wybiera nierówności.
Okej, a co cię w nim najbardziej wkurza?
To, że się rysuje.
A,
Jak widać.
to jest ciekawa, ciekawa odpowiedź. No naprawdę fajny, ładny rower, nietuzinkowy, taki oryginalny, nie ma takich dużo w Polsce, rzeczywiście, przynajmniej ja, ja przynajmniej takich dużo nie widziałem, dlatego fajnie, fajnie coś takiego zobaczyć, pokazać.
No to nie wiedziałem.
Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie.
Cześć, jak masz na imię?
Cześć, Mateusz.
No zobaczcie, zobaczcie co ma Mateusz, chyba to jest top 1 rower dzisiaj tutaj, Atherton. Także no z grubej rury pojechał. Opowiedz mi proszę, skąd się w ogóle pojawił pomysł na taki sprzęt?
No, leżałem w łóżku z kontuzją i coś trzeba było wymyśleć, żeby się pocieszyć.
No i dobrze wymyślił skurczybyk. Naprawdę gratulujemy. Powiedz mi, co najbardziej lubisz w tym rowerze?
Wiesz co, no przede wszystkim to, że masz co centymetr e, geomet- e, ten rozmiar ramy, więc możesz po prostu to dobrać Idealnie i do swoich wymiarów, do preferencji i to jest bomba. No i jakościowo rower też jest super i zawieszenie jest ekstra, bo e, jest e, DW-Link z Horstlinkiem, taki e, sz- e, sześciozawiasowa kombinacja. No i po roku powiem, że to bardzo dobrze działa.
A co cię w tym rowerze wkurza? Czy jest w ogóle coś takiego?
Kurza? Wiesz co, no nie jest na pewno najlżejszy. Niektórzy by się spodziewali, że jakaś kosmiczna technologia jest lżejszy, e, więc jeżeli zależy ci super na wadze, to chyba nie tutaj.
Okej, bo dobrze rozumiem, że to jest tak zrobione, że tu są jakieś mufy z metalu.
To są mówki, które są drukowane na drukarce 3D do tytanu, a rurki są karbonowe i są cięte z metra.
Aha, czy- okej, czyli jest no, niesamowite. Czyli jest tytanowa mufa i karbonowa rurka po prostu.
Tak, dokładnie. I to jest klejone jakimś klejem, który się używa e, w przemyśle.
Dlatego to tak. Okej. Fajne, fajne. Dzięki wielkie. Jak się nazywasz?
Miłosz.
Dobrze, już widzę, że jest to legendarny Giant Glory. Także opowiedz nam o nim, co tu masz ciekawego.
E, Foxa 40.
Elegancki.
No niestety nie na Kashimia mógłby być.
Ale to chyba się. To nie jest Kashima jeszcze?
Nie, jeszcze nie.
Okej, okej, to te czasy jeszcze przed.
Nie wiem co jest. Yy...
Co cię w nim denerwuje?
<laughs> Amortyzacja, szczególnie ten tylny damper, bo jak się go dopompuje, to jest dalej miękki i często się dobija o siodełko.
Okej. Okej. Okej, a co cię, co w tym rowerze lubisz najbardziej?
Piasta jest dosyć głośno.
A no rzeczywiście elegancka, elegancka.
I co jest jeszcze fajne? No jest krótki i zwinny.
Okej. Bardzo fajnie. Dobry bolid. Dzięki. Siemanko, jak masz na imię?
Siema, Łukasz.
Co ty masz tutaj za sprzęta? Opowiedz nam o nim. Co to za maszyna i dlaczego jest taka ładna?
Capra 2017 rocznik. E, e, Wersja CF Pro Race była w oryginale. A jest taka ładna, no bo się zrobiło tuning. <laughs> Malowanko zrobione przez e, Dreamworkersów z Wrocławia obejmowało e, obie obręcze, przednie, e, lagi przedniego amortyzatora, ramę, sprężynę, ponieważ mamy tutaj sprężynę SLS-a e, Foxa. Mm, Co jeszcze było malowane? Coś jeszcze było malowane. Tak, kierownica, ale ją złamałem.
Okej, <laughs> więc kierownica wróciła do, do zwykłego czarnego.
Tak, tak, tak. I jeszcze kask był malowany. To zaraz będzie na zbliżeniach.
Siodełko też bardzo ładne, oczywiście.
Tak, siodełko od Dartmoora Janek Kiliński sprezentował do projektu właśnie, e, bo pasowało. E, Dodatkowo e, piasta Soul Kozak, polska piasta na magnetycznych zapadkach. Uwielbiam jej brzmienie.
Rzeczywiście. Dobrze, dobrze tutaj zyga. No, to, no i oczywiście białe oponki.
Tak.
Białe oponki.
Od tego się zaczął projekt, od białych opon Onza.
E, Które mi spasowały bardzo z pomysłem połączenia ich z cyberpunkiem. E, Opowiedziałem o tym Mikołajowi z Dreamworkersów, no a resztę widzicie tutaj. E, Biżuteria rowerowa od Garbaruka, czyli e, piasta, e, wózek przerzutki, kółka oraz przednia zębatka, wkładki, wentyle, taśma i mleko.
To wkładki to chyba kaszkor, nie?
<laughs> tak, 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 taki polski kaszkor. E, Flat out, hardcore.
O.
Człowiek się tutaj maskuje, ale nie dadzą mu. E, No i w tym roku wleciał e, fajny upgrade'ik, to znaczy Magurki MT7 oraz e, polskie pedały, manufaktura z, ze Szczecina, e, ZOS, e, platforma aluminiowa, ośka jest natomiast tytanowa. No i zobacz sobie ile ma pinów, to mi się bardzo podoba.
Ma dużo pinów i ładnie się kręci całkiem.
Tak, klej. Tak, a buta klei niesamowicie. Także mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem. Czasami
A jeśli tak, to jakby przepraszamy, ale dużo się tu dzieje.
tak, nic celowego.
Bardzo ładny sprzęt, gratulujemy serdecznie.
Super.
Spędziłem w Srebrnej Górze dwa naprawdę świetne dni i mimo tego, że sam nie mogłem jeździć, to od razu mi się dużo lepiej zrobiło. Po prostu mogąc przebywać wśród innych jeżdżących, wśród tylu ciekawych rowerów. Dajcie znać, która jest sprzęt, która maszyna podobała Wam się najbardziej, ale oczywiście wszystkie są świetne, bo jeżdżą i cieszą ich właścicieli i myślę, że to było najfajniejsze w tym wszystkim, że nieważne czy to jest Atherton, czy jakiś customowy projekt, czy Giant Glory, czy Chrupek, wszystkie po prostu były fajne i na wszystkich ich właściciele cieszą się jazdą. Ja jak widzicie w miarę już funkcjonuję, jestem w stanie, że tak powiem, żyć na co dzień bez niczyjej pomocy. Mogę już sobie sam założyć skarpetki, mogę już sobie sam zawiązać buty, także jest naprawdę spoko. No i teraz jestem właśnie w Stroniu Śląskim, czyli można powiedzieć u siebie. Przypominam jeszcze, żeby zerknąć do opisu filmu, gdzie macie kody zniżkowe na różne fajne rzeczy, których sam używam. No i trzymajcie się. Wielkie dzięki dla wszystkich wspierających mnie na Patronite i widzimy się w następnym filmie. Cześć!